Będziemy jechać wypakowani po brzegi. Nasze walizki jadą gdzieś tam na górze. Jesteśmy tyle osób w tym busie, jak uchodźcy jacyś. Jest dodatkowy rząd zrobiony, przez co nie ma bagażnika i wszystkie bagaże oni dlatego przywiązują na dach. Teraz przywiązują je jakąś plandeką i linami i liczymy, że nasza walizka dojedzie razem z nami. Dojechaliśmy do El Nido. Torby chyba dojechały. Chyba nie zmokły za mocno. Zaraz zobaczymy. Idziemy do naszego noclegu. Duży ruch tuk-tuków tutaj. Fajna taka góra. Dotarliśmy do naszego noclegu, śpimy tutaj. Tuż obok góry. Dlatego nasz nocleg nazywa się Górskie Zbocze. Widok fajny i podobno jest dużo fajnych restauracji w El Nido, więc idziemy sprawdzić je.
Jesteśmy właśnie w El Nido i nasz początek podróży zaczynamy od posiłku. Kolejne dni to wycieczki i wypożyczenie skutera, więc zapowiada się całkiem fajnie.
Mają amerykański spam. Wszystkie niechciane maile trafiają do spamu. Ilość obsługi w tym sklepie jest przytłaczająca. W każdej alejce pracuje ktoś, przynajmniej jedna osoba, dwie, trzy lub cztery. U nas ogólnie nie opłaca się, żeby tyle osób pracowało. Czy oni nie mają innej pracy, czy może ich praca po prostu jest bardzo, bardzo tania. Wszystko po 30-40 zł w sklepie. Czy to są podróby, czy... Bo sobie nie wyobrażam, że takie niskie ceny. To ja jeszcze się poruszył, bo go mucha drażniła. Ale smaczki. Trochę straszne, nie? Właśnie kończą się różne wycieczki, więc obczajamy, gdzie ludzie byli. Może nam podpowiedzą, gdzie warto. To są do wyboru wycieczki A, B, C, D. A to są laguny same. Musimy doczytać o tym. Ale tam z tyłu właśnie widzicie jedną z wysp z tą wielką skałą za nami. Sama plaża w El Nido to jest głównie taka plaża transportowa. Tutaj łódki cumują, ludzie spacerują. Zobaczcie, ile tu jest łódeczek różnych. Ale mają taki system, że wszyscy oferują te same wycieczki w tych samych cenach, więc są jakoś tam umówieni pewnie. Kto cię podwozi, to dostaje jakąś tam część, część musi odprowadzić w jakichś podatkach. Niestety problemem z wypoczywaniem na plaży są jeżdżące po niej skutery i tuktuki. Na przykład po co każdy sprzedaje wycieczki, jak przez cały dzień do niego nikt nie przyjdzie, albo przyjdzie jedna osoba, bo jest ich tak dużo wszędzie. Może te samochody łatwiej jest wymieniać, ale te skutery się pojawiają wszędzie znikąd. Przyszliśmy do tajskiej knajpy, bo stęskniliśmy się za tajskim jedzeniem.
Filipiny są przepięknym krajem, ale kuchnię mają słabą.
Ale mięso mają dobre. Jaszczurki. A to może być średni znak, bo znaczy, że są jakieś komary lub coś podobnego to. Bo jaszczurki chyba zjadają komary, nie?
Na Filipinach mieszka 114 milionów ludzi. Produkt krajowy brutto wynosi 470 miliardów dolarów, czyli mniej więcej połowę tego, co w Polsce. Bezrobocie jest bardzo niskie, co w sumie może być ukrytym bezrobociem. PKB na mieszkańca wynosi 4130 dolarów, gdzie w Polsce mamy 23 tysiące dolarów. Miesięczne średnie zarobki wynoszą 340 dolarów i około 1400 zł. Jest to 5,5 raza mniej niż w Polsce.
Paweł dał się namówić na wegańskie jedzenie w wegańskiej knajpie, w której oczywiście serwują mięso, więc jest takie bardziej open. Ja mam falafel z humusem. Wygląda zajebiście. Do tego kimchi i pita.
Ja mam hummus z szarmą i zielony soczek właśnie, ale taki ma posmak gorzkiego ogórka, nie wiem, czy to tak miało smakować, ale fajny, gęsty.
Moringiem. Jemy pierwszy raz i pijemy, więc mamy nadzieję, że tak właśnie ma smakować.
To jest najlepszy drink, jaki piłem. Nic lepszego w życiu nie piłem i dodałem do tego już całą szklankę miodu i <laughs> ciągle jest gorzki. Już się nie może doczekać, żeby znowu coś zjeść pysznego.
Gadasz za głupoty.
Zjadłem.
Nie, nie chcę nic zjeść.
Zaraz wypływamy. Czekamy jeszcze na inne osoby z naszej wycieczki. Pan powiedział, że będą 22 osoby na łódce. Według Google Maps dzisiaj bardzo pochmurnie i deszczowo. A pogoda wygląda mniej więcej tak. Żadnej chmury. Jeszcze formalności, niektórzy wypożyczają buty do pływania, rurki.
Lecimy!
Przewodnicy wycieczki ubrani są w takie fajne koszulki. Od razu się wyróżniają. Ogólnie mi się podobają te koszulki. Czekamy. Dopiero 40 minut. Zastanawiamy się po co, ale jeszcze musimy czekać. Po filipińsku. Udało się, idziemy na łódkę. Kazali nam ubrać kamizelki i czekamy. Zobaczymy, kiedy odpłyniemy. Filipińczycy lubią robić wszystko bardzo wolno. Ale widok na miasto jest super, na tle tej skały.
Mamy międzynarodowe towarzystwo ze wszystkich krajów i kontynentów. Czas na snorkeling. Idziemy wszyscy. Ania się szykuje. Widzę, że masz coś zaparować.
Tutaj jest na dole jest fajna rafa. Jesteśmy w El Nido, pływamy na rajskich wyspach. Woda jest cudowna, klarowna. Jak w raju.
Pływanie było fajne, woda była przejrzysta, super piękna i było widać rafę wszędzie koralowe, to podobało mi się. Jeżeli na Filipinach gdzieś człowiek szuka właśnie tego raju, o którym wszędzie piszą, to z pewnością jest to podczas island hopping, czyli rejsów między wyspami. Te małe, niezamieszkane wysepki są przepiękne i woda tutaj jest cudowna. Tutaj z pewnością można poczuć się trochę jak w raju. A teraz panowie przygotowują posiłek. Nawet teraz, gdy zaszło słońce, ta woda jest po prostu jakaś turkusowa. Jakby te skały były białe. To na kajakach panowie już wszyscy podpływają, żeby sprzedać nam kokosa.
Teraz będziemy jeść. Mam nadzieję, że pyszny lunch.
Ziomki właśnie nam ogarniają tutaj przepyszne jedzonko. Zaraz będziemy sobie szamać. Co to jest za wielka ryba? O rany. Ale wygląda delicious. Superancko.
Tutaj można wypożyczyć kajak, co zamierzamy zrobić.
Bring your life jacket because life jacket is mandatory here. Okay?
Jesteśmy na kajakach, na lagunie. Super widoczki. Dzisiaj jest fantastyczny dzień. Teraz zaczęło kropić, ale jest tak gorąco, że nie robi to w ogóle nam różnicy.
Jesteśmy teraz na kajakingu w Blue Lagoon.
Tak.
Największy lagon ever. 30 metrów głębokości w najgłębszym miejscu. Spoko, mega. Płyniemy sobie kajaczkiem, jest turbo ekstra. A to są nasze ziomki.
Hello!
Halo, cześć, hello! To są nasze ziomki z Łodzi. Super ekstra są, mega, turbo. A to jest mój ziomek z mojego życia. Też jest super ekstra turbo.
Pierwszy raz płynąłem kajakiem po oceanie. No głównie po lagunie, częściowo po oceanie. Super było. Wracamy. Na pewno to jeszcze powtórzymy. No i wracając się trochę rozpadało. Akurat jak wróciliśmy, pada.
Dotrzeć do hotelu, nie? Nie ma we wsi, jak to mówią.
7 grudnia 2024.
Jesteśmy sobie w Nacpan Beach. Zajebista plaża. Cała żółta, piaseczek mięciuchny, turbo widoki, pogoda dopisuje. Pablo siedzi na kocyku. Zaraz idziemy pływać.
Wypożyczyliśmy skutery. Byliśmy na plaży. Teraz idziemy zobaczyć w stronę lotniska, jak to wygląda. Przyjechaliśmy do dzielnicy, gdzie jest lotnisko Ilio Beach. Ogólnie ta cała dzielnica nie wygląda kompletnie jak Filipiny. Jest taka, no, mają zadbane trawniczki i taka szeroka betonowa droga.
Amerykańska.
Zobaczymy, jak wygląda plaża.
Bardzo ładne miejsce przy lotnisku w El Nido. Ale zawsze mnie bawi to, że jak jest tak gorąco, dzisiaj jest chyba 36 stopni i mamy choinkę. Tak jakby to nie pasowało trochę do tych palm, ale po prostu jesteśmy przyzwyczajeni do innego widoku. Oni są przyzwyczajeni do takiego i im pasuje. O, to są pewnie te robaczki, które mnie ugryzły w nogę. Nik, nik się nazywają tutaj. Ugryzły mnie jakieś robaki tutaj. Jesteśmy na Lio Beach. Jest tu całkiem ekskluzywnie. Takim będziemy lecieć właśnie jutro.
Już jutro.
Air Swift. Lotnisko jest przy samej plaży. I tutaj prawie nic innego nie lata, oprócz tych samolotów Air Swift, które latają na wyspę Busuanga, gdzie znajduje się miasto Coron. Możliwe, że z Puerto Princesa da się tu przylecieć lub z Manili.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.
Jesteśmy na lotnisku w El Nido. Dopiero weszliśmy. Tam są odloty, tu są sklepiki i tu są przyloty. To jest jedno z najmniejszych lotnisk, jakie widziałem. Chyba te w Kambodży było też malutkie takie. Siedzimy na samym końcu lotniska, przy oknie. Tam wcześniej siedzieliśmy, tak, przy dżungli.
Na dżunglę.
A tu już jest wyjście do samolotu i pas startowy. Tam jest kontrola bagaży, jedno stanowisko, tam jest kawiarnia i z tej strony są łazienki. Także lotnisko jest mega malutkie. Idziemy do samolotu. Można było wziąć taką parasolkę stylową, fioletową. Tu jeszcze tankowanie było. Przewieźli bagaże. I let's go. To jest najmniejszy samolot, jakim będę leciał. Właśnie taki sam startuję.
Startował? Tak. Uniósł się. To jest cały samolocik. Fajny, przyjemny. Bo dotykam prawie głową. Siedzimy przy samym śmigle. Pierwszy raz takim samolotem śmigłowym będziemy lecieć. Pasażerskim, bo już kiedyś skakałem z takiego ze spadochronem. Znacznie mniejszego.
Ably assisted by First Officer Karangan, our flying time is approximately 25 minutes and we shall be cruising at an altitude of 9,000 feet.
Jest to trochę straszne, że tak blisko mojej głowy się kręci. W rzeczywistości kręci się bardzo szybko, na nagraniu wolno. Ze względu na ilość nagrywanych klatek na sekundę.
And ladies and gentlemen, please remain seated and direct your attention to your cabin.